Ja jestem babcią, tak. Co zaskoczyło mnie, bardzo pozytywna atmosfera i serdeczność do tych malutkich dzieci, które wymagają no szczególnie przede wszystkim opieki. Opiekunki są serdeczne, przyjazne, troskliwe. Często odbieram wnuczkę ze żłobka i widzę, z jaką przyjemnością tu przychodzi, jak, jak wychodzi, jest uśmiechnięta i zadowolona, nie słyszę płaczy. I dzisiaj rano na przykład przyprowadzałam wnuczkę i na pytanie, czy idziemy do dzieci, do cioci, odpowiedziała, że tak. Zaskoczyło mnie, bo otoczenie żłobka bardzo ładne, przestronne, zadbane, duże sale w środku i przyjazna przestrzeń. Dwójkę dzieci miałam w placówkach, w żłobku również i muszę powiedzieć, że bardzo dużo się zmieniło. Tak? Edukacja jest nowoczesna, otwarcie na potrzeby dzieci nastawiona, nie tak jak kiedyś, że wszystko według jakichś ram i tak dalej. Kiedyś ten pobyt dziecka w żłobku skupiony był na opiece, a wydaje mi się, to co obserwuję, że teraz przechodzimy do edukacji. Wnuczka się rozwija, nabiera szybko nowych umiejętności, od razu widać w domu, mimo że jeszcze nie mówi. To widać, że nauczyła się czegoś, czego nie nauczyła się od nas, bo są to nowości. Jesteśmy bardzo zadowoleni, wnuczka chętnie chodzi i z uśmiechem wychodzi.